Cześć wszystkim, ja jestem Yuno i zapraszam Was na odcinek 11. Ja to wrzucę kiedyś do tej wanny. Dobra, moc mi musi się naładować. Ale to jest po prostu niewykonalne. Gdzie jest ta... Zaraz, przybliżymy to dziadostwo troszeczkę. Aha, moc musi mi się podładować znowu. Jezu, czy ja mogę tym kierować jakoś inaczej niż myszą? Bo to mnie po prostu wykończy. Ludziska. Nie, ja wrzucę jej tą suszarkę do wanny bez was i zaraz wracam. Okej, chyba mi się udało. Na szczęście. Nie wiem, nie pytajcie, ile ja nad tym siedziałam. No i umarła. Szybko poszło. Mamy nową umiejętność, moi drodzy.
This case has aged me considerably, Mr.
I nawet osiągnięcie.
Wagner. I'm no happier about being back here than you are to see me.
Uwielbiam te achievementy na Steamie, naprawdę.
I'm ready to take a whole new angle on things here.
Dobra, już się nie odzywam. Piję herbatkę.
Another accident, right? Figures.
I know it's starting to sound like a broken record, but the door was locked from the inside, so that's what it honestly looks like. Although my gut is telling me something else.
Just do what you have to do. I honestly believe we've been cursed, and nothing can stop this.
I hadn't ruled that out either. I asked the parish priest to come and offer counsel.
So you told them to come here. My father reacted quite badly.
We need to find your father, Mr. Wagner. I really believe he can provide us with more information. I don't know how much longer I can keep the feds off this. They're asking me questions about a reporter who went missing. He was investigating your family when it happened.
Okej, i co nas czeka teraz? Za dużo oparów, czyli już domyślam się, że coś w garażu z oparami z silnika z samochodu. Zobaczę, która jest godzina. O mój Boże, już późno, ale to nic. Tylko że myślenie mi się już wcale pewnie wyłączyło. Dobra. Idziemy do garażu.
What's happening to us?
Jezu, a ta matka Luciusa tylko narzekać potrafi.
Tak, przejdziemy sobie po Bożemu, tak jak na mapie nam ładnie zaznaczyli. Dziwi mnie, że jeszcze nikt nie wpadł na pomysł posprzątania tych różnych pokoi po zmarłych lokatorach. No w sumie nie wiem, czy lokatorach. Zaraz, gdzie jest garaż właściwie? Gdzieś chyba tędy można jakoś tam przejść, co nie? No tak mi się coś kojarzy, że szło się tutaj i tak. O. Chyba coś mi się tak wydaje, że znowu powinnam to zepsuć. Okej. Idziemy tutaj.
Hey, can you hear that? I think there's something wrong with the washer again.
Wow. A no tak, ten znowu sobie pójdzie naprawiać. Bo czemuż by nie? Idź, idź. A my widzimy nasze kolejne ofiary i to chyba obie. Wow, w tych wizjach naprawdę dużo krwi jest tak w ogóle.
Can you get me my tire iron from the storage room?
Zaraz. Ha, o Susan dopiero nam się... No, zaktualizowało. Trudne słowo o tej godzinie.
Oh, hi, Lucius. If you have some spare time, you can search for my band's cassette.
Aha.
I would, but I have to wait until your father gets here.
I co mam teraz zrobić, co? A, zaraz, zaraz. Kasetę to my mamy.
Have you seen that cassette around yet?
O, proszę bardzo.
Oh, you found it. Awesome. Thanks a lot, Lucius.
Michael.
I'm sure you'll like it too.
Podkręcił muzykę. Mhm. I co jeszcze? O, to chyba mogę podnieść. No tak. Nie to chciałam. Teraz musimy to połączyć jakoś.
Ah, after all we've been through, isn't it nice to just relax and listen to some great music?
Ta, wspaniale, wspaniale.
Shh, listen.
Ach, ta muzyka idealna do zabijania. Zaraz. To było opętanie, prawda? Momencik. O, właśnie. I za pomocą telekinezy chyba mieliśmy podkręcić ten silnik, prawda? No właśnie. Wszystko idzie idealnie. <laughs> To będzie całkiem przyjemna śmierć, prawda? Okej.
Ale trzeba tutaj jakoś pozbyć się klimatyzacji.
Can you get me my tire iron from the storage room?
O, myślałam, że będzie trudniej. Wow. I znowu będzie podejrzenie, że ktoś kogoś zamordował, prawda? No.
Hello, son.
Zaktualizowało nam się? No ale przecież my już to zrobiliśmy, przecież. Nie no. A, myślałam, że klimatyzacja dalej pracuje, bo tam wiatraczek się kręcił, ale chyba jednak nie. No i mamy kolejny zgon na naszej hacjendzie. No, no, no. Powiem, że jestem godna podziwu, że sześciolatek tak umie wszystko wykombinować.
No, sir. I didn't see anything. I was in the other room trying to fix the washer. When I came back, the car was running and he was lying on the floor.
Ja mam z tym problemy.
Let me get this straight. You were in the next room and didn't hear the car starting by itself.
No, sir. I didn't hear anything over the music. I know how it sounds, but I swear I'm telling you the truth.
Yeah, right. Well, you can explain that to the judge. I'm going to go get the deputy here. So this is just to make sure you don't go do anything stupid.
No, wydaje mi się, że będę musiała się pośpieszyć, póki policja tutaj nie przyjdzie. Ojejku, gdzie ja jestem? Nie, Lucjuszu, nie. Spokojnie, spokojnie. Telekineza. No, no już, już widzę. Tak, zabijamy Murzyna. Zaraz oskarżą mnie o jakiś rasizm. Lucius, dasz radę?
What? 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 Oh, no. What the?
Ognista kula teraz.
What? Oh, oh, no!
No okej, szybko poszło. No i nasz murzynek będzie jeszcze bardziej czarny. I zaktualizował nam się notatnik. Jejć, jakie to ciekawe. Lucius wygląda naprawdę przerażająco. Znowu mamy aktualizację. I chciałam jeszcze... O właśnie. No, tak już, żeby można było sobie poczytać. Oczywiście, jak ktoś chce.
Jej, kolego, ale ty masz dziwną minę.
What the hell happened here? I left the room for like 5 seconds.
Nawet jak na nieboszczyka.
Holy shit, is that Will? I just had coffee with him this morning. I can't take much more of this. We need to leave this godforsaken place.
No, myślę, że ucieczka byłaby najlepszym sposobem na uniknięcie śmierci tutaj.
We are not going anywhere. Call the paramedics and let them know we have another body here.
W nieszczęśliwym wypadku oczywiście.
Why are we still here? We should leave now. I'm not staying a minute longer inside this house.
No już, matka, nie marudź.
Nancy, I need you to be calm. I've called the priest for help. If they can't, no one can.
You can't still seriously believe that a 7-year-old boy could be behind this.
That's what I'm going to find out. In the meantime, stay away from Lucius.
Listen, Charles, I'm going to wait for you in the garden with our son. If you don't show up, then we will leave without you.
That thing is not our son, and I'm going to prove it to you.
No, chociaż jeden zachował trzeźwość umysłu i dobrze kombinuje. Ale oczywiście jego małżonka mu nie wierzy, no bo oczywiście co taki biedny Lucjuszek mógłby zrobić tym wszystkim ludziom, prawda? Ale ona okropnie śpiewa. I wiecie co? Zaraz wracam, przerwa na herbatkę i za momencik wracam. Okej, już jestem. I widzę, że zbliżamy się do końca gry. Ludzie pokłócili się z matką. Teraz ona siedzi w ogrodzie, a ona szuka dowodów przeciwko mnie. Ha! Czyli rodziców Lucjuszek też wykończy. Tak się zastanawiam, w jaki sposób. Okej, w tamtej szafie jest dużo przydatnych rzeczy. Tylko jak ja mam to zrobić w ogóle? Mogę coś sobie wziąć w ogóle? Chyba nie. Mam to podłączyć, czy jak? Spróbujmy. No.
Czy ja mam... No jak ja mam to niby podłączyć? Może do tych drugich. No, spróbujmy. Ojejku, ale... Te sekwencje z telekinezą są naprawdę trudne. Może nie tyle trudne, co bezsensownie zupełnie zrobione. No. No przecież jest okej. No. No nie przenikaj przez ściany, tylko... Zaraz, zaraz. Może... Może jednak coś innego mamy tutaj zrobić, co? Nie, no ja w końcu nie wiem, ziomeczki. Ratunku. O, coś tutaj jest, nie można... My to schowamy. Okej, tylko... Tak się zastanawiam, naprawdę. Nie no, tutaj chyba nic nie ma. Może coś w domu będzie? Chociaż w sumie wątpię. A gdzie ja jestem? Mój Boże, to będzie naprawdę trudne. Chodźmy tam, gdzie był garaż. To w sumie jedyne dosyć takie w miarę rozsądne miejsce, które mi do głowy przychodzi. Czy ja dobrą drogą idę? Nie no, mam nadzieję, że znajdę to miejsce, na którym mi zależy. Bo naprawdę gram już w tę grę od około 2 godzin i jestem nią po prostu trochę zmęczona, ale wiem również, że zaraz jej koniec jest właściwie, więc nie chcę już sobie zostawiać na jakby następny dzień czy coś. Chcę to po prostu już teraz nagrać. Jest tutaj coś, co mogę sobie wziąć? O, tu są jakieś klucze. Brakuje chyba jednego czegoś.
Nie czuję się tu bezpiecznie. Co to, to na pewno nie. Coś tutaj jest może? O, dobra, nowy przedmiot w ekwipunku. I to jest chyba bezpiecznik. O! Nie sądziłam, że wpadnę na coś takiego tak szybko. Bo naprawdę trzeba było tutaj <laughs> pomyśleć. Spróbujmy dostać się z powrotem do ogrodu i wiem, że przynudzam. To zapewne <laughs> niemiłosiernie. Nie wiem, jak wy możecie to oglądać. Dam się włożyć. Okej. Oczywiście nasza matka szczerze, znaczy nasza, no, Luciusa, szczerze wierzy w niewinność swojego syneczka, synalka, jak to woli w sumie. Dobra. Czy ona nas nie widzi? Dziwne piosenki ona śpiewa. No. Czemu to się nie chce podłączyć? Zaraz, zaraz, może ja coś źle robię, no. Popróbuję bez was i wracam, jak mi się uda.